Po czym poznać, że faktycznie warto się zaangażować w relację z mężczyzną, że jest odpowiedzialny, po czym to poznać i, i te sygnały, te, te różne znaki, tak, w jego zachowaniu i tak dalej, że, że faktycznie warto się zaangażować w relację z nim. Czyli jak powinien się odpowiedzialnie mężczyzna zachowywać, po czym to poznać. Od razu mówię, że ja, ja, ja to mówię z perspektywy osoby wierzącej, tak? Więc ja mam swój pogląd na związek, na to, jak ja widzę mężczyznę, relację z mężczyzną. W dzisiejszych czasach jest tak, że zarówno kobiety, jak i mężczyźni mogą przyznawać się, że wierzą w Boga, mogą chodzić do kościoła, ale całkiem inaczej żyją. Czyli tak naprawdę Bóg nie jest dla nich najważniejszy. Nie żyją Ewangelią, nie wierzą w to, że te wartości, że ten pomysł na związek Boży, że to ma sens i tak dalej. Oni po prostu i tak żyją po swojemu. Czyli chodzą do kościoła, modlą się i tak dalej, ale nie dają się Bogu prowadzić, tylko żyją po swojemu, mają swój pomysł. Jaki to jest pomysł? Najprostszy pomysł, który jest dzisiaj realizowany na związek, to to, co mówiłam już wcześniej, czyli dwie osoby się zakochują bardzo szybko, nie znając się dobrze. Nie znając się dobrze, co robią? No, wprowadzają się do siebie, tak? Szybko ze sobą razem zamieszkują, czyli robią coś, co jest przeznaczone już dla związku małżeńskiego. Tak naprawdę nie są małżeństwem, nie ma tej deklaracji, nie ma tego wzięcia odpowiedzialności. Żyją w takim zakłamaniu, że to jest coś ważnego, a tak naprawdę nie jest. Że oni dopiero się poznają, a żyją jakby byli, jak, jakby zdecydowali się już być na zawsze, a wcale tak nie jest. I to kłamstwo wychodzi i dlatego te związki nie wychodzą. Ja powiem, jak z perspektywy osoby wierzącej to powinno wyglądać. Jak, takie, taka rozsądna, dojrzała postawa mężczyzny jest taka, że myśli poważnie o danej kobiecie. Czyli podoba mu się jakaś kobieta i w tym momencie mężczyzna już wie, że chce się z tą kobietą ożenić, tak? Czyli nie jest już takie, nie jest w takim momencie, a ja nie wiem, a co i tak dalej, tylko chce po prostu, żeby ktoś go kochał, prawda? Chce być w związku, ale nie ma planu, żeby to była jego żona.
Musi mężczyzna najpierw mieć tą myśl, nie? To jest moja żona. I wtedy co taki mężczyzna robi? Odpowiedzialny. Nie bajeruje tej kobiety, nie bzyka ją na prawo i lewo, tylko myśli bardzo racjonalnie, tak? Czyli nie angażuje się mężczyzna szybko. Ten odpowiedzialny, mówię. Nie angażuje się szybko, tylko myśli. Dobra, nie, oni nawet jeszcze myślą, kiedy tej kobiety nie ma, że chcieliby żonę, że chcieliby dzieci i nad tym pracują, nie? Zdobywają, pracują, zdobywają pieniądze, pracują nad sobą i tak dalej. Potem gdzieś w międzyczasie, kiedy to robią, zapada w nich właśnie ta decyzja, że ta konkretna kobieta mu się podoba, ona mu pasuje na to, żeby była jego żoną. Ale najpierw mężczyzna ma to wszystko przemyślane, tak? On już wcześniej. Ja chcę mieć rodzinę, ja chcę mieć dzieci, tu będzie, nie wiem, patrzy, tu będzie mój dom, tu coś tam, dba o finanse, bardzo racjonalnie mężczyzna podchodzi, nie? I to jest podejście, które Pan Bóg proponuje. Tak? To jest droga taka, takiej odpowiedzialnej miłości. Co dalej? Mężczyzna wtedy wie, czego chce, wie, do czego dąży, ma cel, pracuje nad sobą, tak? Jest odpowiedzialny, nie bajeruje tej kobiety, nie zawraca jej głowy, nie, nie daje jaką, jakichś jej takich znaków, że na sto procent będziemy razem i tak dalej. Nie daje jakichś złudnych nadziei. Kiedy już jest gotowy, no to angażuje się, tak? I wtedy może się zaangażować. I oczywiście musi być zgoda drugiej strony, nie? Czyli on się stara, on zabiega, osoby się poznają, prawda? Ale on jej nic nie obiecuje. No i potem, kiedy on jest tak totalnie zdecydowany na małżeństwo i w ogóle, to on decyduje, no już wie na sto procent, tak, że, że ta kobieta jest ten, zabiega o nią i tak dalej. Jeżeli ma szczere, dobre intencje, kobieta to widzi, że on się stara, zabiega o nią, ale oczywiście nie buduje się tego na seksie i nie mieszkają razem. Czyli jeszcze nie ma tego zaangażowania. I następuje w nim taka refleksja, nie? Ja chcę, żeby, ja chcę założyć z tą kobietą rodzinę. No i wiadomo, rozmawiają ze sobą i tak dalej. I załóżmy, ona się zgadza, tak? Jej się ten facet podoba, ona się zgadza, jej się podoba, widzi, że jest odpowiedzialny.
Co wtedy mężczyzna powinien zrobić? No oświadczyć się, tak? Oświadczyć się, kiedy są dwie strony się na to zgadzają. E, oświadcza się. No i to nie jest tak, że oświadczyny i dziewięć lat życia razem, tylko oświadczyny, życie razem w czystości, szybki ślub, tak? Czyli musi być to wzięcie odpowiedzialności u mężczyzny. A kobiety co robią? Podają mu wszystko na tacy. Masz, nie? I wpuszczają go do swojego domu, do swojego serca. Nie poznały jeszcze tego faceta, on nie wziął żadnej odpowiedzialności. On niczego im nie obiecał, nic kompletnie. Wpuszczają go do łóżka, do... I, się, i taki błąd popełniają kobiety. Więc y, mężczyzna odpowiedzialny nie wejdzie w coś takiego, nie zdecyduje się. Powie, nie, ja, ja z tobą nie zamieszkam, bo ty nie jesteś jeszcze moją żoną, tak? Nie będzie chciał zamieszkać odpowiedzialny mężczyzna. No i potem, no wiadomo, oświadczyny i wtedy może być ten szybki ślub, tak? Chcemy, już zdecydowaliśmy się razem, nie ma na co czekać, to bierzemy ten ślub e, za dwa miesiące załóżmy, prawda? No i po dwóch miesiącach są małżeństwem i mogą żyć jak małżeństwo, mogą zamieszkać razem, tak, mogą już mieć dzieci. Więc to jest odpowiedzialne podejście mężczyzny. Natomiast to, co obserwujemy wszędzie, to jest zawsze ten sam schemat, tak? Zakochują się, jest chemia, jest pociąg. Nie ma racjonalnego budowania relacji. Najpierw się poznajemy, potem zdecydujemy, czy chcemy ze sobą żyć razem. Nie ma poznawania osobowości sobie wzajem, wzajemnie tej, tych osobowości, tylko od razu na seksie się buduje. Na seksie niczego nie zbudujesz. Nie wystarczy to, żeby zbudować y, trwały związek. Trzeba najpierw siebie poznać wzajemnie, potem racjonalnie, odpowiedzialnie doprowadzić do tego związku. Stopniowo, etapami. Dlatego ludziom nie wychodzi. Albo mają, dlatego mają, bo się wcześniej nie poznawali dokładnie i dlatego mają na przykład patologiczne relacje, bo może być na przykład małżeństwo, ale patologiczne, nie? A nam chodzi o to, żeby było małżeństwo, ale szczęśliwe. Na pewno odpowiedzialny mężczyzna ma kręgosłup moralny, potrafi sobie powiedzieć nie, potrafi postawić granice i jego słowa, czyli jeżeli mówi, wyznaje wartości, no to tak żyje według tych wartości, a nie wyz- mówię, wyznaję wartości, wierzę w Boga, no ale wprowadzam się do kobiety i daję jej nadzieję, mieszkam z nią, żyję z nią, współżyję z nią, a potem, no nie, jednak to nie jest to. To, to nie jest facet odpowiedzialny.